Witajcie w naszej piernikowej krainie. Dzisiaj z moim małym pomocnikiem zamienimy naszą kuchnię w magiczny warsztat. Zaczynamy od przygotowania aromatycznej mieszanki. Do podgrzanego masła dodajemy miód, przyprawę korzenną, kakao. W oryginalnym przepisie jest cukier, ale ja dodałam erytrytol. Podgrzewamy i mieszamy. Mój pomocnik już nie może się doczekać. Ta mieszanka wprowadza w świąteczny nastrój. Przesiewamy mąkę. Tutaj mały błąd, bo sodę oczyszczoną należy wymieszać najpierw z jogurtem. Następnie dodajemy jogurt z sodą, naszą aromatyczną mieszankę, 4 żółtka. Po nocy w lodówce ciasto jest gotowe do wałkowania. Wycinamy różne kształty, ale pierniczkowe ludziki zdecydowanie u nas wygrywają. Zapomniałam dodać, że zamiast pszennej mąki użyłam tutaj mąki orkiszowej pełnoziarnistej. I pieczemy. A tu mój drugi pomocnik. Teraz czas na dekorowanie. Halo, a gdzie są pierniczki? Chyba najpierw musimy upiec kolejną partię.